Jezu, miłości Twej ukryty pospolite niewinnicą, grzej się pokarmem stałeś świat.
Na wierny O krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Dzienniczka świętej siostry Faustyny. O mój Jezu, pożądanie moje jedyne, choć Cię dziś pragnęłam przyjąć do serca z większą gorliwością niż kiedykolwiek. Jednak dusza moja właśnie dziś jest więcej oschła, aniżeli kiedykolwiek. Wiara moja potężnieje, a więc owoc przyjścia Twego, Panie, będzie obfity. Choć nieraz przychodzisz, nie tracąc zmysłów mych, w samej części wiem, że królujesz w moim sercu i cieszę się Twoim przyjściem. Panie Jezu, niech to doświadczenie świętej Faustyny, mimo oschłości, braku odczuć, głęboka wiara w spotkaniu z Tobą, niech będzie też dla nas wezwaniem do głębszej łaski komunii, przeżywania każdej komunii sakramentalnej, każdej chwili adoracji Ciebie w Najświętszym Sakramencie. Z tą głęboką ufnością, że jesteś z nami, jesteś w dziejach świata, powierzamy Ci całą ludzkość, w jej wszystkich potrzebach, cierpieniach, zwłaszcza z doświadczeniem wojny, nienawiści. Powierzamy Ci Kościół, który ustanowiłeś jako sakrament zbawienia dla świata, dając mu misję i łaskę do podjęcia tej misji.
Modlimy się za wszystkich, którzy szczególnie potrzebują miłosierdzia w tej godzinie, za wszystkich chorych, cierpiących, za tych, którzy żyją w śmierci duchowej, w stanie grzechu, zwątpienia, rozpaczy. Modlimy się za konających, a także powierzamy Ci z ufnością dusze naszych bliskich zmarłych, ufając, że w Tobie znajdą i znajdują już teraz pełnię życia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, w Jezusa Chrystusa, jedynego Pana naszego. Narodził się z Marii Panny, pod Ponckim Piłatem, wstąpił do piekieł, siedzi po prawicy Boga Ojca. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych. Wierzę w Ducha Świętego, świętych obcowań, odpuszczenie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze całe, dla Jego bolesnej męki. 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 Dla Jego bolesnej męki.
Dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Mario, w tym czasie oktawy Bożego Ciała wyjednaj nam łaskę wiary, która potrafi przyjmować w nowy sposób Najświętsze Ciało Pana Jezusa. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boży Rodzicielu, naszymi prośbami, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze, Panno chwalebna, o Pani nasz, Wdowniczko nasz, pośredniczko nasz, pocieszycielko, Synem swoim nas powierz, Synowi swojemu nas polec, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Miłosierdzia, Królowo Pokoju, Święta Faustyno, Święty Józefie, Święty Andrzeju Apostole, Święty Janie Pawle, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci, święte Boże, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Akt zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu. Boże, Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas.
Jezu, ufam Tobie. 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 W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Uznajmy naszą grzeszność, byśmy mogli godnie przyjąć Komunię Świętą. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry,